Edgar Cayce, zwany także śpiącym prorokiem, to tajemnicza osoba, która wciąż wzbudza zainteresowanie ludzi. Jedna z jego najbardziej fascynujących prognoz wyróżnia się w szczególności ze względu na jej zastosowanie w naszych czasach. Cayce przepowiedział nadchodzącą postać religijną, która drastycznie zmieni Kościół i uczyni go bardziej przystępnym i ludzkim. Wiele osób pyta teraz, czy przywódcą, o którym wspomniał Cayce, może być papież Franciszek. Ale w jaki sposób wizje Cayce'a dotyczące papieża Franciszka mogą wpłynąć na nasze rozumienie duchowości? I jakie znaczenie mają jego przewidywania dla obecnego kursu, którym podąża Kościół? Udzielając odpowiedzi na te pytania, staje się jasne, że Cayce przewidział rozwój zarówno hierarchii religijnej, jak i relacji wiernych z Bogiem. Jeśli lubisz treści, które pomagają Ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy. Jego odczyty sugerowały, że pełniejsze duchowe zrozumienie wiary będzie ważniejsze dla przyszłości Kościoła niż tylko przestrzeganie litery prawa. Cayce przewidział zmianę w kierunku większej duchowej przejrzystości, podkreślając znaczenie empatii i współczucia jako podstawowych kamieni węgielnych. Od początku swojego pontyfikatu papież Franciszek opowiadał się za bardziej elastycznym i reagującym na potrzeby ludzi Kościołem. Jego zmiany reprezentują przesunięcie w kierunku duchowości, o której mówił Cayce, która koncentruje się na miłości międzyludzkiej i więzi, a nie na doktrynie. Co więcej, Cayce podkreślił koncepcję reinkarnacji i duchowego celu każdego życia. Punkt widzenia, który, choć nie jest wyraźnie zawarty w doktrynie katolickiej, jest zgodny z dążeniem do wiedzy na temat sensu życia i rozwoju duchowego. Odkrywamy kolejne powiązanie, gdy badamy wersję modlitwy pańskiej Cayce'a. Dla niego modlitwa ta wykracza poza język i staje się środkiem do doprowadzenia systemu energetycznego ciała do równowagi, wyrównania czakr i otwarcia kanału do wyższych energii. Dodaje to poziom duchowej głębi, który jest zgodny z naukami papieża Franciszka, które zachęcają wierzących do angażowania się w bardziej kontemplacyjną i zmieniającą życie modlitwę.
W rezultacie Cayce przedstawia nam wizję, która wydaje się być prorocza i ma wiele wspólnego ze współczesną administracją papieża Franciszka. Jego wizje skłaniają do kontemplacji sposobów, w jakie duchowość może służyć jako pomost do nowej i bardziej inkluzywnej wiary. Papież Franciszek często podkreślał, że modlitwa to nie tylko formuła, której należy się nauczyć, ale raczej podróż w kierunku osobistej transformacji. Metoda ta jest zgodna z mniej konwencjonalnymi teoriami, które pojawiły się w wielu tradycjach, zgodnie z którymi modlitwa może działać jako katalizator budzący wewnętrzną energię. Wyobraźmy sobie na przykład, że gdy ktoś recytuje modlitwę pańską, czuje się tak, jakby słowa przeszywały całą jego istotę, nie tylko intelekt. To działanie staje się procesem samoświadomości i połączenia z czymś głębszym niż tylko błaganie o pomoc lub wskazanie kierunku. Franciszek dokonał kontrowersyjnej zmiany w modlitwie pańskiej w jednej ze swoich medytacji. Zastąpił wers „Nie wódź nas na pokuszenie” wersem, który podkreśla, w jaki sposób Bóg pomaga nam przezwyciężyć trudności, a nie popycha nas ku złu. Są chwile, kiedy szukamy sensu, zmagając się z pytaniami, które wydają się zbyt duże, aby na nie odpowiedzieć. Wyobraź sobie głębsze zrozumienie modlitwy pańskiej, takie, które oświetla, w jaki sposób te słowa mogą prowadzić nas przez nasze próby, a nie prowadzić nas do nich. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występów Jezus, ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Złap go teraz, zanim znikną edycje. Ta pozornie nieistotna zmiana pozwala nam ponownie ocenić Boga, nie jako karzącego arbitra, ale jako niezachwiane źródło wsparcia dla nas. Możliwe, że Cayce postrzegał modlitwę pańską jako instrument aktywacyjny podczas swoich transów, oprócz nauk Franciszka. Cayce postrzegał każdą linijkę jako klucz, który mógł zarówno otworzyć drzwi do sfery duchowej, jak i zestroić ciało fizyczne z wyższymi energiami. Kiedy weźmiemy pod uwagę praktykującego, który przyjmuje tę wizję, widzimy, że każde słowo modlitwy staje się pulsem, który przepływa od głowy do klatki piersiowej, oświetlając i wspierając harmonię wewnątrz nich.
Franciszek zmusił Kościół do zastanowienia się nad tym, jak święte słowa wpływają na nasze codzienne życie. Swoją sugestią przypomniał pobożnym, że każda modlitwa jest szansą na reinterpretację naszej więzi z Bogiem, tak aby nie był już postrzegany jako bezosobowa siła, ale raczej jako żywa, oddychająca istota. Rozważając tę koncepcję, można wyobrazić sobie Cayce'a zapewniającego porównywalny punkt widzenia, choć z całkowicie tajemniczego punktu widzenia. Dla niego odmawianie modlitwy pańskiej oznaczało obserwowanie, jak każde słowo tworzy nową drogę w duchu, przynosząc duchowe przebudzenie, które wykracza poza tradycyjne rytuały. Podobnie jak Franciszek, był również zaabsorbowany tym, jak każda osoba reaguje na słowa modlitwy. Uważał ją za duchową symfonię, która pozwala nam poczuć jedność z kosmosem i boskością, a nie za niezmienny dogmat. Każda osoba interpretuje ją inaczej. W ten sposób duchowa ścieżka, za którą obaj się opowiadają, nie jest nieelastyczna, ale raczej ciągłym tańcem między jaźnią a boskością, z każdą recytacją modlitwy pańskiej służącą jako szansa na ponowne odkrycie naszej tożsamości i naszych relacji z kochającą ręką Boga. Prawdziwe dostrojenie, według Edgara Cayce'a, jest krokiem w kierunku głębokiego zrozumienia globalnych energii, a nie prostym ćwiczeniem. Wyobraź sobie kogoś, kto zamyka oczy i doświadcza uczucia otwartości i połączenia, które wykracza poza świat materialny, gdy jego oddech synchronizuje się z wewnętrznym spokojem. Według Cayce'a osiągnięcie tego stanu poprzez modlitwę i medytację było niezbędne do bezpośredniego doświadczenia duchowego. Postrzegał modlitwę jako rozmowę z Bogiem, ale medytacja zapewniała coś znacznie głębszego – zdolność słyszenia odpowiedzi, które kosmos zapewnia każdemu z nas. Na przykład ktoś, kto szuka kierunku, może doświadczyć momentu objawienia podczas medytacji, w którym rozwiązanie objawia się jako objawienie lub nieoczekiwane poczucie jasności. Ta metoda nie tylko pomaga wzmocnić duchową więź, ale także umożliwia zjednoczenie się z wewnętrznymi uzdrawiającymi energiami, które odmładzają. Podkreślił również znaczenie postrzegania wzorców życiowych jako lekcji. Wyobraź sobie osobę, której pewność siebie jest nieustannie wystawiana na próbę przez różne okoliczności. Cayce twierdziłby, że jest to wyzwanie karmiczne, lustro lekcji, której należy się nauczyć, a nie tylko zbieg okoliczności.
Zastanawiając się nad tymi głębokimi spostrzeżeniami, pamiętaj, że czeka cię wielka lekcja. Pobierz e-booka, pozostało tylko kilka kopii. Jednostka może zacząć postrzegać te czasy jako szansę na przekroczenie wcześniejszych ograniczeń i osiągnięcie większego stopnia duchowej mocy i wglądu poprzez dostrojenie. Kolejnym kluczowym elementem jego metod były afirmacje. Czuł, że podczas medytacji powtarzanie afirmacji takich jak „jestem w równowadze” lub „miłość przepływa przeze mnie” nie tylko wywołało szczęśliwy stan psychiczny, ale także pobudziło pewne energie ciała. Pozwalając słowom głęboko rezonować, technika ta pomagała uwolnić zablokowane emocje i energię, pozwalając świeżej energii krążyć po całym ciele. Uważał, że istnieje ścisły związek między umysłem a ciałem i że wiele dolegliwości fizycznych może być spowodowanych brakiem równowagi energetycznej. Stwierdził, że medytacja jest silnym środkiem przywracania tych energii i kierowania uzdrawiającej energii do części ciała, które najbardziej jej potrzebują. Wyobraź sobie, że ktoś zamyka oczy, koncentruje się na bolącym miejscu na ciele, takim jak kolano lub ramię, i wizualizuje ciepłe, uzdrawiające światło rozprzestrzeniające się w tym miejscu, aby złagodzić ból i zachęcić do powrotu do zdrowia. Cayce wyjaśnił ten proces jako składnik duchowego dostrojenia, zapraszając każdą osobę do wzięcia aktywnej roli we własnym samopoczuciu. Oprócz swoich zdolności uzdrowicielskich, Cayce był znany ze swoich proroctw. Przewidywał mało prawdopodobne wydarzenia, które z czasem okazały się znaczące. Jego odniesienie do nagłych zmian klimatycznych było jednym z najbardziej uderzających przykładów. Przewidywał straszliwe katastrofy spowodowane zmianami biegunów Ziemi, co jest niesamowicie podobne do obecnych debat na temat zmian klimatycznych i ich konsekwencji dla całej planety. Pomyśl o zakresie jego przewidywań. Przewidywał trzęsienia ziemi, powodzie i katastrofalne zjawiska pogodowe w przyszłości w okresie, gdy zmiany klimatu nie były gorącym tematem dyskusji. Wspomniał również o nadchodzących postępach w medycynie, w tym terapiach, które wykorzystają własne zdolności lecznicze organizmu. W obecnej sytuacji, gdy holistyczne techniki zdrowotne, takie jak akupunktura, reiki i inne terapie energetyczne zyskały przychylność, teoria ta może wydawać się znajoma. Nowoczesne prądy lecznicze zostały zainspirowane ideą, że energia jest niezbędna dla dobrego samopoczucia.
Podczas gdy tradycyjna medycyna jest nadal sceptyczna w wielu obszarach, coraz więcej osób poszukuje terapii uzupełniających w celu rozszerzenia tradycyjnej opieki medycznej. Jego wizja globalnej wiedzy, która wzywała do stworzenia ogólnodostępnej, uniwersalnej biblioteki, była jednym z jego najbardziej intrygujących pomysłów. Łatwo jest rozpoznać ten pomysł jako wczesną aluzję do internetu, jeśli wyobrazimy go sobie teraz. Cayce przewidywał perspektywę nieograniczonego dostępu do informacji z dowolnego miejsca na świecie, nawet w czasach, gdy jedynymi miejscami, w których można było zdobyć wiedzę, były fizyczne biblioteki. Jego wizja spełniła się, gdy potencjał technologii był nie do pomyślenia, ale obecnie jest to powszechny aspekt życia, umożliwiający przełomowe połączenia międzykulturowe. Jeśli chodzi o jego przepowiednie dotyczące przyszłej postaci religijnej, która zreformuje Kościół, Cayce powiedział, że postać ta podkreśli sprawiedliwość społeczną i empatię, jednocześnie zbliżając organizację do ogółu społeczeństwa. Cechy te są widoczne w osobowości papieża Franciszka, który przeciwstawił się licznym tradycjom dogmatycznym i opowiadał się za bardziej współczującym i humanitarnym Kościołem. Od czasu swojego wyboru Franciszek przyjął pragmatyczne podejście do duchowości, kładąc nacisk na służbę innym, zwłaszcza najbardziej pokrzywdzonym, a nie na doktrynę. Czy chciałbyś dalej zgłębiać te odkrycia? Tylko niewielka liczba e-booków jest obecnie dostępna do pobrania, więc działaj szybko, jeśli chcesz mieć jeden, który pomoże ci w podróży. Kładąc nacisk na sprawiedliwość społeczną, poprowadził Kościół w kierunku pilnych problemów, takich jak ubóstwo i zmiany klimatyczne, opowiadając się za duchowością, która wyraża się w konkretnych czynach. Ten punkt widzenia jest zgodny z poglądami Edgara Cayce'a, który uważał wiarę za wspólny obowiązek. Według niego duchowość była szansą dla każdej osoby na aktywne uczestnictwo w dobrobycie całego świata, wykraczając poza jednostkę i promując wspólne dobro. Cayce utrzymywał, że konieczna jest reformacja chrześcijaństwa. Uważał, że Kościół stał się nieistotny, skupiając się bardziej na ceremoniale niż na rozwoju duchowym. Wyobraźmy sobie społeczeństwo, w którym nie ma potrzeby, aby przywódcy religijni działali jako pośrednicy, a jednostki mogą swobodnie i bezpośrednio komunikować się z boskością.
Ramy kościelne są nadal kwestionowane przez teorię Cayce'a, że każda osoba może samodzielnie odkryć sakrum. Wśród swoich objawień utrzymywał, że wiele z tego, czego nauczał Chrystus, zostało źle zrozumianych, a zatem ukrywało ważne prawdy. Twierdził, że święte pisma są jak mapa z licznymi symbolami, które po rozszyfrowaniu ujawniają duchowe lekcje. Na przykład opowieść o Adamie i Ewie reprezentowałaby zarówno faktyczny zapis nieposłuszeństwa, jak i metaforyczny ruch ludzkości z dala od jej prawdziwego duchowego rdzenia. Według Cayce'a każdy może osiągnąć stan transcendencji poprzez modlitwę i medytację. Aby poczuć to połączenie, nie było potrzeby pośredników. Wizja ta podważała hierarchię kościelną i sugerowała, że każdy ma możliwość poszukiwania własnego osobistego spotkania z Bogiem, zachęcając do bezpośredniej interakcji z tym, co duchowe. Co więcej, Cayce mocno wierzył w reinkarnację i postrzegał każde istnienie jako szansę na osobisty rozwój. Twierdził, że każda dusza zdobywa wiedzę potrzebną do postępu w drodze do zjednoczenia z boskością poprzez wiele wcieleń. Konwencjonalne nauki chrześcijańskie stoją w opozycji do tej koncepcji cykli uczenia się i wzrostu. Wyjaśnił, w jaki sposób symbole i liczby w tekstach funkcjonowały jako duchowe mapy drogowe. Te elementy nie były dla niego tylko drobiazgami, były raczej częściami układanki, która po złożeniu w całość ukazywała głębszy związek między kosmosem a nami. Uważał, że transformacyjny potencjał pism religijnych wykraczał poza ich słowa. Dla niego służyły one jako mentorzy, którzy pomagali każdej osobie w odkrywaniu własnej duchowej ścieżki. Wyobraź sobie osobę, która w obliczu kłopotliwych okoliczności znajduje pocieszenie i wskazówki w rozdziałach omawiających rozwój i triumf. Zgodnie z naukami Cayce'a, biblijna symbolika reprezentuje wewnętrzną podróż, którą każda indywidualna dusza odbywa w dążeniu do celu, a nie wydarzenia historyczne. Postrzegał Apokalipsę jako metaforę wyzwań, które wszyscy napotykamy w badaniu siebie i dążeniu do osobistej zmiany, a nie jako przepowiednię zbliżającej się zagłady. Wyobraź sobie osobę, która po utracie wszystkiego w strasznym wypadku jest zmuszona do odbudowy i ponownej oceny swojej etyki.
Tego rodzaju doświadczenie, według Cayce'a, jest porównywalne z osobistym objawieniem, w którym cierpienie i nadzieja łączą się, przynosząc przytłaczające poczucie regeneracji. Przewidywał, że w przyszłości nastąpi powszechne przebudzenie. Wyobraź sobie społeczność, w której osoby z różnych środowisk łączą się, aby odłożyć na bok różnice i pracować nad zrównoważonym życiem. Jeśli rezonuje to z Twoją podróżą, e-book oferuje jeszcze więcej jasności. Pobierz darmową kopię do wyczerpania zapasów i kontynuuj odkrywanie znaczenia tych słów. Widział dzień, w którym ludzie przekroczą podziały kulturowe i religijne i zbliżą się do wspólnego zrozumienia. Wyzwania będą towarzyszyć tej transformacji, ale zapewni ona również nowe poczucie więzi i celu. Wykorzystałby przeciwności losu jako lekcję tego, jak ważna jest współzależność. Na przykład jednostki nauczyłyby się dzielić i obejmować pracę zespołową w obliczu światowego kryzysu zasobów. Cayce uważał, że te spotkania zmuszą nas do dążenia do życia harmonijnego z otoczeniem i ludźmi, zdając sobie sprawę, że osiągnięcie światowego sukcesu wymaga rozwoju duchowego. Przewidywał również, że postęp technologiczny da nam szansę na uwolnienie czasu i pieniędzy, umożliwiając nam położenie większego nacisku na rozwój duchowy. Wyobraźmy sobie przyszłość, w której dostępne są nowe źródła energii, ułatwiające życie i dające nam więcej czasu na badanie rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Ale gdyby nie było moralnych filarów kierujących tym materialnym postępem w kierunku większego dobra, byłoby to niewystarczające. Jeśli ten wpis skłonił cię do refleksji i czujesz, że jest dla ciebie ważny, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Odzyskanie starej mądrości byłoby kluczowe dla tego procesu, według Cayce'a. Przepowiedział on, że dawno zaginione nauki powrócą na powierzchnię i ujawnią nieodkryte dotąd aspekty naszej duchowej natury. Zbadajmy możliwość ponownego zbadania tekstów i zwyczajów z przeszłych społeczeństw, które przemawiają do naszych obecnych problemów i pomagają nam zrozumieć naszą relację z Bogiem i nasz cel bycia tutaj na ziemi.